Witam serdecznie wszystkich numizmatyków na kanale Numizmatyka Codziennie. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat oceny stanu zachowania monet, stricte monet obiegowych drugiej Rzeczypospolitej. Weźmiemy sobie pod lupę y, złotówkę i dwuzłotówkę nazywaną żniwiarką, bitą w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, złotówkę z dwudziestego dziewiątego roku, pięć złotych Nikę, pięć i dziesięć złotych oraz dwa złote z głową kobiety oraz dwójkę, piątkę i dziesiątkę z Piłsudskim. Jeżeli chodzi o stan zachowania monet i jego ocenę, to trudno jest jednoznacznie powiedzieć, jak powinno się oceniać stan zachowania monet. Oczywiście zawsze trzeba patrzeć na to, jak moneta jest obtarta, jak zachowane jest jej lustro mennicze oraz y, czy ma jakieś rysy, czy ma jakieś, no nie daj Boże, dziury, y, czy zdarcia rantu. Ale jeżeli chodzi o taką precyzyjną ocenę stanu zachowania, no to trzeba oceniać każdą monetę z osobna. Jeżeli mamy tutaj na przykład taką złotówkę z dwudziestego piątego roku z, ze żniwiarką, no to możemy spojrzeć, że jest ona dosyć dobrze zachowana. Ma ona zachowane większość y, górnych części reliefu, nie ma jakichś specjalnych zarysowań i można powiedzieć, że jest ona dobrze zachowana. Ale możemy ją teraz przyrównać do monety w stanie prawie że idealnym z katalogu Janusza Parchimowicza i zobaczmy, jak to wygląda w takiej perspektywie. Moneta ta ma zachowany ten brzusiec orła i najważniejszym właściwie w ocenie żniwiarek jest to, jak wygląda właśnie ten brzusiec orła, jak zachowane są te pióra. W tej monecie jest on dosyć dobrze widoczny, ale jeszcze wiele, wiele mu brakuje do, do, do monety idealnej menniczej. Możemy na przykład sobie zobaczyć na monetę zdecydowanie gorszą z roku dwudziestego czwartego, jednozłotówkę, gdzie te pióra orła na brzuścu są bardzo słabo widoczne. Słabo bardzo widoczne jest też to oko orła. Albo możemy też wziąć dwuzłotówkę w jeszcze gorszym stanie, yy, gdzie to oko i te, te tutaj, yy, ten, ten brzusiec praktycznie w ogóle nie jest widoczny. Nie ma na nim w ogóle żadnych szczegółów, tak jak na tej monecie z katalogu. No i właśnie, co należy oceniać w złotówkach i dwuzłotówkach ze żniwiarką? Przede wszystkim ważne jest to, jak zachowany jest ten brzusiec oraz Jak zachowana jest, mm, jest ta głowa tej, tej, tej żniwiarki, jak zachowana jest jej chusta. Tutaj widzimy, że ta chusta jest widoczna, aczkolwiek nie odchodzi tak, tak dobrze od reszty, jak na przykład na tej sfotografowanej monecie, gdzie ta chusta jest widocznie oddzielona od reszty. Świetnie widoczne są też te, mm, te kłosy tutaj oraz ta dalsza część chusty i, i włosy tej żniwiarki. Tutaj na przykład na monecie no bardzo tego brakuje, bo widzimy mniej więcej zarys tych włosów i widzimy mniej więcej zarys tej chusty, no ale nie ma to takiego oddzielenia jak tutaj. Dodatkowo tutaj widać, że na tej głowie jest widocznych parę trochę głębszych rys, co znacznie obniża jej stan zachowania, dlatego no, moim skromnym okiem oceniłbym go na dwa minus, gdyż rzeczywiście jest ona dobrze widoczna, aczkolwiek wiele brakuje jej do tej doskonałości. Tutaj te monety dwuzłotówka, no to taki bardziej stan trzy minus albo nawet cztery plus. I jedna złotówka z dwudziestego czwartego też raczej taki trzy minus, bo jest tutaj widoczny, yy, widoczny ten orzeł i tak dalej, nawet trochę widać tych piór, aczkolwiek brzusiec, który jest najwyższą częścią reliefu tutaj, no jest zdecydowanie gorszy. Przechodząc do kolejnej monety, która jest niesamowicie ciekawa, jest to złotówka z dwudziestego dziewiątego roku. I normalnie taką złotówkę na targu, czy na aukcji, czy w ogóle gdziekolwiek da się kupić naprawdę za cenę rzędu dwóch, trzech złotych, a nawet, nawet mniej czasami, w takim stanie zachowania jak tu. Aczkolwiek jeżeli chodzi o większy stan zachowania, dużo lepszy stan zachowania, taki jak na przykład tutaj sfotografowany w katalogu, gdzie ten stan no, jest, jest, jest genialny, aczkolwiek też nie idealny, ale widać tutaj świetnie tego orła, widać jego tutaj mm, zarysowanie na brzuścu i widać te mm, kropki na koronie, co jest bardzo istotne w tych późniejszych monetach y, drugiej R P, i widać oko orła. Jeżeli chodzi o ocenę stanu zachowania monet drugiej R P, to dzielą się one y, głównie tego, y, głównie tego awersu z orłem to dzielą się one na dwie typy. Pierwszy typ to jest te monety ze żniwiarką, gdzie ten orzeł jeszcze jest w tym stylu. I tam najważniejszym w ocenie tego, tego awersu jest brzusiec oraz też ten, ten dziób. W późniejszych latach, gdzie orzeł już wygląda w ten sposób, a lepiej to nawet pokażę na fotografii, yy, gdzie wygląda w ten sposób orzeł, najważniejszy jest, aby brzusiec też jest bardzo ważny, ale jeżeli chodzi o te stany idealne, to najważniejsze jest, aby yy, moneta zachowywała te trzy kropki w koronie i wa- ważne, aby dobrze było widać oko i wtedy, no, jeżeli widać zarówno bardzo dobrze oko i dziób i te trzy kropki w koronie, no to wiemy, że moneta jest właściwie prawie że mennicza i jeżeli zachowuje do tego świetne lustro mennicze, no to spokojnie możemy liczyć na ocenę rzędu M S, czyli pierwszy, pierwszy, pierwszy minus stan zachowania. Idąc, yy, idąc do dalszych monet, można jeszcze wspomnieć, że tutaj na rewersie ważnym jest, aby ona zachowywała detale tych tutaj ornamentów. Bo ta moneta na przykład, mimo że nie jest w jakimś tragicznym stanie zachowania na pewno, no to nie zachowuje tak świetnie tych detali, tych ornamentów. Widać, że no ta to jest idealna, widać każdą kreskę i widać, jak ona oddziela się od reszty. Dobrze, możemy przejść dalej do monet pięć złotych z Nike, które były bite w latach dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. Mm, już je tutaj szukam w katalogu, bo chciałbym je dobrze Państwu zaprezentować. Nie wiem, czemu one są... A, bo to będą pięciozłotówki. No tak, mamy, mamy już Nikę. Mm, no dobra, to chyba są najlepsze jej zdjęcia. Jeżeli chodzi o monety pięć złotych Nike, to tutaj mamy do czynienia z tym nowym orłem, gdzie najważniejsze, tak jak mówiłem, jest, aby było widać, yy, dobrze te trzy kropki. Tutaj akurat na, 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 na tym ujęciu ta moneta wygląda bardzo źle. Wi-, widać jej właściwie tylko rysy. Ona wprawdzie nie jest aż w takim złym stanie zachowania, no ale pozostawia wiele do życzenia. Widać dużo zarysowań, no i nie jest ona na pewno, na pewno oceną rzędu ani jeden, ani dwa. No i właśnie, jeżeli mówimy o ocenie stanu zachowania Nike, no to tak jak mówiłem, najważniejsze są te trzy kropki na, na, na awersie. Najważniejsze są te, te trzy kropki i oko. No tutaj na przykład wi-, widać, że jest to idealne, jak to wygląda.
A za to na rewersie, yy, prze-, yy, tak, na rewersie, yy, bardzo ważne jest, aby ładnie tutaj widać było te detale, co na przykład na tej monecie jest średnio widoczne. Nie widać tych detali tak dobrze jak na, na tej, co jest oczywiście normalne. No i te detale z, yy, sukni. Mm, i, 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 i właściwie można powiedzieć, że to jest ważne w tej monecie. Oczywiście w każdych monetach, w każdej, na każdej monecie trzeba patrzeć na, na jej połysk i, i to lustro melnicze. Przejdźmy już do kolejnych monet, bo ten filmik nam się zrobił dosyć długi. Czyli do monet z, z tutaj głową kobiety. Tutaj monety nadal są z tym, z tym nowym orłem. Oczywiście już tak będzie do końca drugiej R P. I tutaj jeszcze na rewersie przedstawiona jest wizerunek kobiety. I tutaj najważniejsze jest, aby dobrze było widać oddzielenie głowy od tutaj mm, znajdującej się jakiegoś takiego kołnierza, czegoś, czegoś w tym stylu. Akurat na tej ilustracji nie jest to aż tak dobrze widoczne, gdyż jest to dwuzłotówka, więc no, automatycznie wiadomo, że przy tych niższych nominałach trudno jest zachować e, tak, tak dobre detale, bo po prostu te monety są dużo mniejsze. Ale przejdźmy sobie do, do monet z głową kobiety. Są one tutaj pięciozłotówki, a może nawet znajdę dziesięciozłotówkę. Byłoby to idealne. Mamy. Tak, i widać, że tutaj w dziesięciozłotówce już widać bardziej to oddzielenie, a szczególnie tutaj widać, że jest duże oddzielenie. Widać wszystkie detale, widać detale tej, tej głowy. No i oczywiście to, co mówiłem wcześniej o orle. Jeżeli chodzi o kolejne monety z marszałkiem, to tutaj warto, yy, warto patrzeć zawsze na, na wąsy i ogólnie twarz tego marszałka. Widać tutaj na tych monetach idealnych, jak dobrze widać yy, te, te włosy, te wszystkie oddzielenia oraz jak dobrze zachowane są wąsy, oddzielenie tutaj kołnierza od reszty głowy. No i oczywiście w dalszym ciągu orzeł. W tej, tego typu monetach ten orzeł jest mniejszy, więc jeżeli na tych monetach widać dobrze trzy kropki i, mm, i to, to oko orła, no to wiemy, że mamy do czynienia z monetą w bardzo dobrym stanie zachowania. Tutaj na przykład mam bardzo ładnie zachowaną dziesiątkę z trzydziestego siódmego roku. Moneta jest Jest w bardzo ładnym stanie zachowania, może ciężko będzie to uchwycić, ale też widać jej przynajmniej trochę te trzy kropki i, i tą twarz orła. Tutaj mam też na przykład monetę ocenioną na A U pięćdziesiąt pięć przez N G C, więc automatycznie możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z taką solidną monetą w drugim stanie zachowania. I widać tutaj akurat, słabo widać, mm, tą monetę w tym świetle i, i przez ten slab, aczkolwiek jest tutaj widoczny ten świetny brzusiec, bardzo dobre, bardzo dobrze zachowana głowa orła. I tak właśnie wyglądają te idealne monety, jeżeli chodzi o ocenę stanu zachowania zarówno monet drugiej R P, jak i innych monet. To najważniejsze jest to, aby porównywać monetę i jej relief z monetami idealnymi. Należy porównywać, jak na przykład taka Nike prezentuje się, yy, prezentuje się razem z taką idealną Nike. Wiemy, że tutaj na pewno nie będzie widać tak dobrze tych trzech kropek, nie będzie widać tak dobrze tych, tych detali, yy, tych skrzydeł, nie będzie widać tak dobrze, yy, detali tej sukni, przez co ta moneta automatycznie spada o parę stanów niżej. I zawsze należy w ten sposób to porównywać. Mam nadzieję, że choć trochę rozjaśniłem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o s-, ocenę stanu zachowania monet drugiej R P. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam do śledzenia kanału zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku, gdyż będę się starał, aby filmy pojawiały się jak najczęściej. Dziękuję za oglądanie. Do następnego.